Trwają próby przed drugą góralską pasterką w Straconce. Organizacji jej podjęli się ponownie członkowie grupy kolędniczej Ucha, zapraszając do współpracy wiele kapel i muzyków.
I oni w zeszłym roku mnie zaskoczyli, bo po raz pierwszy przyszli do mnie i powiedzieli, czy można tutaj zorganizować pasterkę góralską, że przyjdzie więcej zespołów góralskich, w strojach góralskich i będą nam mszy świętej śpiewać kolędy i grać na instrumentach ludowych.
O tym przedsięwzięciu rozmawialiśmy z proboszczem parafii Matki Bożej Pocieszenia w Straconce, księdzem Kazimierzem Malagą.
Oczywiście wyraziłem zgodę, poszła informacja w miasto. Nie spodziewaliśmy się, że aż tyle ludzi przyjechało z miasta. Inna rzecz, że nam wtedy pomogła pogoda, bo było, pamiętamy, ciepło i wiatr wiał, ale ludzi było bardzo dużo i od tego czasu organizatorzy postanowili, i czy jest możliwe, żeby tą tradycję już co roku wprowadzić do miasta Bielsko-Biała pod nazwą Góralska Pasterka w Straconce, tym bardziej, że nasz kościół już kończy się jego rozbudowa po 10 latach, jest o wiele pojemniejszy i akustyczny i bardzo się nadaje na tego typu oczywiście muzykowanie, a tym bardziej złączone z tak pięknym świętem, jakim jest Boże Narodzenie, a zwłaszcza pasterka.
Góralską muzyczną oprawę zapewni ponad 50 muzyków. Spodziewana jest też rekordowa ilość uczestników góralskiej pasterki. Z uwagi na ogromne zainteresowanie pasterką przed budynkiem kościoła w Straconce stanie telebim.
Bo mamy trochę obawę, zapraszamy wszystkich, kto może i warto, tylko będzie problem, gdzie zaparkować. Jeżeli ktoś by zaparkował nieco dalej od kościoła, to przecież może podejść te kilkadziesiąt czy nawet i kilkaset kroków jako pielgrzymowanie do Straconki na pasterkę.